I tak to wstępnie wygląda po okleinowaniu. Może tak z daleka. No i teraz to wszystko trzeba politurą dobarwić. Piękny blacik będzie. No, zniszczenia były aż do warstw spodnich, aż do warstw. Ktoś tam kładł albo wazon z wodą i problem potem wszystko to zaczęło odstawać, bo niestety to było klejone klejem kostnym. Jeszcze w tym okresie nie stosowano żadnych klejów syntetycznych, żeby oparły się po prostu wilgoci. No i tak to wstępnie wygląda. Po zagruntowaniu. Po zagruntowaniu. Tak. No, tą kolorystykę się zharmonizuje z całością. No. Piękne usłojenie. Prawie zharmonizowane z całością. Tak to wygląda.